W lipcu 2025 roku agenci ICE i Gwardii Narodowej wdarli się na farmę Glass House w Kalifornii. Helikopter, gaz łzawiący, jeden człowiek nie przeżył. To nie fikcja, to jest początek nowej ery deportacji w Stanach Zjednoczonych. Tylko czy na pewno nowej, a może to powrót do starych, bezwzględnych praktyk? W tym odcinku podcastu opowiem, jak Ameryka przeszła drogę od otwartych granic XIX wieku do najbardziej uzbrojonych służb imigracyjnych na świecie. Od Ellis Island i Border Patrol po współczesne ICE i CBP pod rządami Donalda Trumpa. Zrozumiesz, skąd wzięła się machina deportacji, jak powstało Homeland Security, dlaczego INS zniknęło i co stało się z krajem, który kiedyś był symbolem wolności. To jest podcast Ameryki dla Zaawansowanych. Zostań ze mną przez najbliższe 50 minut, jeśli chcesz się dowiedzieć, jak powstały służby, które dziś decydują o losie milionów ludzi.